W tym filmie chciałbym pokazać, w jaki sposób zainstalować program Power BI Desktop. W tym celu przełączam się do przeglądarki internetowej, wchodzę na stronę Google i wpisuję Power BI Desktop Download. Odnajduję oficjalną stronę Microsoftu Download Microsoft Power BI Desktop from Official Microsoft Site. Klikam na to i mam możliwość wybrania języka. Ja pozostanę przy języku angielskim. Wciskam przycisk Download. I teraz bardzo ważna rzecz. Czy pobieramy plik Power BI dla systemu operacyjnego 32-bitowego czy 64-bitowego? Jak to możemy sprawdzić? Klikamy w ikonę Windowsa, wchodzimy w ustawienia, odnajdujemy system, na samym dole informacje i typ systemu 64-bitowy system operacyjny, procesor 64. To oznacza, że powinniśmy pobrać program instalacyjny, ten oto tutaj. Jeżeli informacja o systemie operacyjnym Windows nie pokaże nam tej wartości 64, oznacza to, że mamy system operacyjny 32-bitowy i wtedy należy pobrać ten plik. Po wciśnięciu przycisku Next pojawi się charakterystyczne okno dialogowe. Wybieramy Zapisz plik i następnie postępujemy zgodnie z poleceniami na formularzu. Ja wybiorę Anuluj. Pierwsze uruchomienie programu Power BI Desktop wygląda w następujący sposób. I tak wygląda ekran startowy. Ja wybrałem wersję anglojęzyczną, można wybrać wersję polskojęzyczną. Ja wybrałem wersję anglojęzyczną, ponieważ wszystkie uaktualnienia, najnowsze narzędzia najpierw pojawiają się w wersji anglojęzycznej, a dopiero potem w innych wersjach językowych. Stąd mój wybór, ale oczywiście można wybrać wersję polskojęzyczną. Żeby rozpocząć, kliknę Get Data i wybierzemy na razie opcję Cancel. W jaki sposób pobrać dane i stworzyć swoją pierwszą wizualizację, o tym powiemy sobie w następnym filmie.